Kiedy tylko sprawy związane z decyzją środowiskową staną się ostateczne, czyli sama decyzja się uprawomocni za różnorakimi działaniami Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska, będzie możliwe ogłoszenie tego przetargu. W każdym bądź razie jesteśmy gotowi i chcemy do 2000, czy również chcemy, znaczy chcemy do 2024, 25, przepraszam, roku dojechać bezpieczną, nowoczesną drogą ekspresową z Bydgoszczy do Torunia albo z Torunia do Bydgoszczy, w zależności od kierunku, który obierze uczestnik ruchu drogowego. Ale też mamy nadzieję do 2022 roku dojechać do Grudziądza bezpieczną, nowoczesną drogą ekspresową S5. Mamy nadzieję również dalej drogą ekspresową S10 jechać na zachód w czwartym kwartale 2021 roku. Wniosek o decyzję środowiskową dla drogi ekspresowej S10 między Bydgoszczą a Wyrzyskiem, a mam informację również z Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych, oddział Szczecin, że oto prace nad pozyskaniem decyzji środowiskowych na terenie województwa zachodniopomorskiego są również bardzo, bardzo dalece zaawansowane.